Siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Jest godzina piąta trzydzieści, a ja jadę właśnie na pole. Jadziemy orać. Nic nie widać, ale teraz, teraz widać. Jadziemy orać. Do zaorania pszenica pod... Do zaorania pola pod pszenica. To jeszcze śpia. To jeszcze śpia, ale niestety muszę wyjechać prędzej, bo dzisiaj na czternastą i żeby zdążyć do roboty. No, w sumie, żeby jak najwięcej zaorać, bo jak nie skończę, to mnie wujek przyjdzie zmienić. Ale może skończę, mam na to siedem godzin. Zobaczymy, ile, ile zaorza przez te siedem godzin. Pola małe, więc może być zaorane nie za wiele. Dobra, już my na polu, już coś widać. Już coś widać, także może coś się uda nagrać. Nie chcę za bardzo się tutaj e, skupiać na nagrywaniu, bo chcę jak najwięcej zaorać. Ponagrywamy coś przy okazji. Tutaj pole talerzowane po rzepaku. Mamy B na razie. Talerzowane po rzepaku. No, ta talerzówka chyba nie robi za dobrze, jak tak to wygląda. Dobra, tak. Na dół. Trochę szybciej. Dobra, tak. Napęd. Pierwsza trochę za głęboko, ale to na pierwszym przejeździe może być jeszcze. O, ale pierwszą musimy rozsunąć. Za mało materiału. Kodowo. Jeszcze się okaże, że nie wziąłem młotka. To będzie przypał. Jest.
I ustawione. O, chwilka przerwy od orki. Muszę poobcinać tu gałęzie, bo już ledwo co się mieszcza. O, poprzycinamy to trochę. Raz, dwa. Tak. Dwa. Dwa. Jeszcze. Dwie. To raczej powinno być tak, że właściciele przecinają, a nie ja. No ale każdy ma to w dupie. Niech se rośnie jak chce. No i zaś trochę mnie to spowolni, bo tak już by było kilka przejazdów więcej, a tak stoję i obcinam gałęzie. Tak. No i jedziemy. Został mi ostatnie dwa kawałki w sumie, ale chyba nie zdążę doorać. Wujek mi przyjedzie, to nie zmieni. Ale jak na razie jestem z pługa zadowolony. Taki troska byle co, orze tak, że nic nie widać. Nic się nie zatyko. Nawet w takich wrogach, tam jest takie największe zarośnięte, to się wkrada z lasu, z skąd. No i zero problemów. Zero problemów, idzie pięknie. Przeważnie jada na trzecim półbiegu, sześć, siedem i pół, osiem na godzinę, coś takiego. Z górki mogę jechać ciut szybciej, dziewięć na godzinę, ale patrzcie, jak to wygląda. Ideał. Jeszcze tutaj poprawić uchwyt na monitor, bo też to jest taki prowizoryczne, wczoraj na szybko robione. Ale nie myślałem, że będzie problem właśnie, że trzeba jakieś konto zakładać, czekać na aktywację dwa dni. Tak już może by coś się tutaj popróbowało przy orce. Choć do orki G P S średnio. Bardziej do siewu, do takich rzeczy precyzyj-, precyzyjnych już.
O. Dobra, jeszcze tu zrobimy roztak, żeby ten uwrotnik wyszedł w miarę ok. Nie wiem, może od szóstej, no w pół do szóstej, za dwadzieścia szósta, coś takiego. Dobra. Tak. Teraz jadę pod góra. Drugi półbieg. Za fest się męczę na trzecim. Jeszcze jakoś gałąź się zaczepiła. Ach, kurde. Ciągnie się tam. Może wpadnie. Do bruzdy to tam zostanie już. Nie dość, że tak, na przechyle to jeszcze pod górka. Brakuje z dwadzieścia koni, trzydzieści. Taki sześć sześć dwadzieścia, żeby go zastąpił. To by było idealnie, myślę. I mocy dużo, dużo więcej. I bardziej komfortowo kabina. Tutaj jest jednak głośniej niż sześć jeden dwadzieścia. Ale no, nie można narzekać, zawsze mogło być gorzej. Patrzcie, jak to pole wygląda, równiutko. Ideał. John Deere posprzątane, wczoraj Agatka posprzątała. I tutaj musiałem zdjąć ta osłona rewersu, bo się nie mieściło e, przy składaniu kierownicy, blokowało. Tak jest na styk. Już myślałem, że to nie spasuje, ale udało się. O kur... A nie, dobra. Myślałem, że straciliśmy przedpłużek, ale jest. Ale jest za głęboko. Pewnie temu. Brać buty. Patrz, a tak był dokręcony fest. A jeszcze się popuścił. Tu się popuściło.
Dobra, tak damy. To od razu wszystkie dokręcamy. No, każdy się trochę popuścił. Ale przeregulował się tylko jeden. O. Pół obrotu. Przyszło dociągnąć. O. Dobra, mamy to. Co tu jest? Gałązka to. Tamto, sramto. Co, kręci się? Kręci się. Ten. Oba się kręcą, no. Ten przetwórzek właśnie tu zablokował. Dobra. Do schowka. Jademy dalej.